Witajcie, moi drodzy, na Wdzięcznym Sercu. Dziękuję Wam za to, że jesteście tutaj ze mną, niektórzy już nawet od ponad 3 lat. Myślę, że słowo dziękuję to wciąż za mało, ale wiecie, jak to słowo jest dla mnie ważne, jak wdzięczność jest dla mnie ważna. Właśnie na tym kanale chcę mówić Wam o wdzięczności Bogu, która jest dobra na wszystko. Właśnie dlatego stworzyłam ten kanał, żeby razem z Wami dziękować Bogu za to wszystko, co otrzymujemy od Niego w naszym życiu, za tą historię, niezależnie od tego, jak Bóg ją prowadzi, bo wierzę w to głęboko, że zawsze jest za co dziękować i ta wdzięczność jest takim sposobem na szczęśliwe życie. Jak mówię, wdzięczne serce to szczęśliwy człowiek. I całkiem niedawno zdecydowałam się, żeby zadbać o rozwój kanału Wdzięczne Serce. Cały czas, z tygodnia na tydzień do naszej społeczności Wdzięcznego Serca przybywają nowe osoby i myślę, że to dobry czas, by nagrywać dla Was częściej i w lepszej jakości. W pierwszej kolejności chciałabym zakupić aparat Canon 90D, by już móc zacząć nagrywać dla Was nowym sprzętem. Serdecznie Was zachęcam do wsparcia tego dzieła. Możecie być częścią tego, co dzieje się na Wdzięcznym Sercu. Poniżej link do strony, na której możecie wesprzeć dzieło Wdzięcznego Serca. Już teraz bardzo Wam za to dziękuję i be grateful.